Dziś jest pierwszy dzień jesieni, dwudziestego trzeciego września i postanowiłam uhonorować ten dzień najbardziej, moim zdaniem, jesiennym ciastem, czyli szarlotką. Oczywiście na drugim miejscu są moje takie pumpkinowe, dyniowe ciasteczka, ale szarlotka dzisiaj must have.
Całe, całe mieszkanie pachnie cynamonem, szarlotką, masełkiem, coś wspaniałego. Powiem Wam, że celebracja jesieni to jest dla mnie coś nowego, bo ja ogólnie nigdy nie przepadałam za jesienią, czekałam, aż to się wszystko <laughs> skończy i znowu będzie wiosna. Jakoś starałam się przetrwać, ale tak od roku bardzo lubię jesień. Nie wiem, co mi się stało, <laughs> dlaczego tak, ale ma to swój klimat, ma to swój taki vibe. Rozumiem teraz ten cały, te dziewczyny, które są nazywane jesieniary i które uwielbiają właśnie jakiś pumpkin spice latte, czy właśnie piec szarlotkę, czy ciasteczka, czy ogólnie dynia, czy ubierać się ciepło. To jest, to jest fajny koncept. Myślę, że wtedy tak jest przytulnie, jest inaczej. No i myślę, że taka celebracja jesieni z szarlotką w pierwszym dniu to jest dobry e, początek, aby dobrze się czuć jesienią. Także teraz celebruję jesień szarlotką. Because why not? Mm. Mm. Po prostu wyszła pyszna. Ja dodałam tam siedem łyżeczek erytrytolu do ciasta. Jeżeli chodzi o jabłka, kompletnie nic. I wyszła idealna. Musisz przetestować. I co?
Pyszniutka.
To enjoy! <laughs> Kochani, czas na przygotowanie ciasteczek z dynią. Będzie mi potrzebne pire z dyni, dlatego muszę ją najpierw upiec do miękkości, potem zgnieść widelcem albo można ją zblendować, to już tak jak wolicie. No i będziemy tę pire dodawać do ciasteczek, będzie przyprawa korzenna, cynamon, to jest idealne połączenie właśnie na jesień, zimę, do kawy, do ciepłej właśnie zimowej herbaty, tak żeby mieć właśnie takie zdrowe ciasteczko Z dynią. Dynia wydaje się mała, ale uwierzcie mi, że z tego wyjdzie bardzo dużo ciasteczek. Ja ogólnie teraz i tak i tak upiekę połowę, bo drugą połowę będę jadła sobie jako frytki. Więc do ciasteczek na słodko wystarczy mi połowa z tego. Dałam za nią w Biedronce niecałe dziewięć złotych, więc no, cena jest ok.
Mam już zapakowane ciasteczka, żeby się podzielić z bliskimi. Tak oto się prezentują. Są po prostu przepyszne. Jeżeli lubicie ciasteczka właśnie z cynamonem, korzenne, pierniczki, to to będzie idealne. Można nawet zrobić tak, ja to też kiedyś na którymś z vlogów pokazywałam, że można włożyć do środka powidła albo cokolwiek tylko lubicie, dodać czekoladę, tak naprawdę wszystko. To jest najlepszy smak na jesień. A jeżeli Wam podobają się takie filmy, zostawcie mi łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał i dajcie znać koniecznie w komentarzu, co jest Waszym ulubionym takim jedzeniem, czy ciasteczkami, czy coś pieczecie, czy coś gotujecie właśnie podczas jesieni. Pa!